Siema, z strony Włodek, a to kolejny odcinek z Gothica Trójki. <clears throat> I lecimy od razu do Lago. Tam questy trzeba będzie porobić te z tymi krwiopijcami itp. Takie, no, badziewne trochę. Tą świątynię na razie zostawiam i tak na tej pustyni. Może później, trzeba będzie później do tego tam podejść i to ogarnąć. Bo jak na razie to trochę dramat, jakby nie patrzeć. A tak sobie przejdziemy, pójdziemy sobie do Lago, powybijamy sobie krwiopijce i topielce i będzie w miarę git. Mi się wydaje. Już tam wilki tej lecą, no nieźle. Gdzie jest to Lago? Nie to, to dajcie mi tu mapę. Gdzie tu mapa była? Tu jedynie chyba. Aha. Czemu mi tu nagle otwiera tylko to? Dobra, no. Zobacz. Lago. Aha. Dobra, to tutaj jest. To git. I to jest to. Tu, gdzie tu jest mapa? Tu. Mapa świata, dobra. Lago. I teraz tak, krwiopijce. Ja sobie trochę ściszę grę. Czy on może mnie nauczyć? Nauczysz mnie walki. Ty mnie tylko walki możesz nauczyć, dobra. To nieważne. Krwiopijce, krwiopijce. Gdzie tu krwiopijce będą? Tam na dole będą pewnie topielce, nie? Hopsasa! Dobra. Bonjour. Coś tu... Tu nic nie ma! Gdzie ja miałem te krwiopijce zabić? Krwawi krwiopijcy. Może powinien się znaleźć dla siebie stary, aż się bałem poprosić, wiesz coś, uda ci się wypełnić bestię, dam ci paczuszkę oryginalnego być. Ktoś, kto dla mnie pracuje, powinien mieć coś z życia. No zapasuję powoli, spokojnie. Te bestie bez swojego udziału niestety nie odlecą. Mhm. A te? Topielce? Człowieku może i palą z zielska, ale nie jestem idiotą.
Boże, teraz akurat pies zaczął serio szczekać. Że mam tam iść? Czy gdzie są te krwiopijce? To zbytnio innej drogi kuźwa nie mam. Jakby nie patrzeć. Chyba że tam na górze coś. Możemy tam zobaczyć. Tylko się może prześpimy najpierw gdzieś. O! Łóżko. Idziemy spać do następnego poranka. Cyk. O kuźwa, ale tej... No, ciekawie. Przejdźmy się tam na górę, zobaczymy, czy coś tam będzie. Może tutaj są te krwiopijce, czy są topielce. Zróbmy od razu zapis. O no, coś chyba... Nie, albo to są krzaki? Chyba krzaki. A nie, są krwiopijce. Siema. O kuźwa, trochę was tu jest, jakby nie patrzeć. Zablokowałem się o drzewo, zajebiście. Dobra. A ty co mnie tu od tyłu bierzesz? Tego testę weźmie od razu. Cyk. Ała. Badziewiu. Chodź tu, chodź tu. Dobra. Kuźwa, nie za dużo was? Ja nie wierzę. Skąd ta gromadka się tu wzięła? Dobra. Tutaj cyk, leży kolejny. O cholera, to pielca przyszły, ja cię. Nie widzę, co bije, nie? Po prostu. Najpierw tych krwiopijców trzeba będzie załatwić, bo mnie będą irytowały. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, jeszcze jeden cios, dobra? Zadanie wypełnione, krwawi krwiopijcy. Wywalaj, wywalać. To pielce cholerne się znalazły. No, chodź, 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 chodź. Dobra. Tu jeszcze krwiopijec był, nie? Tak, tu jest. Cyk, cyk, dobra. O cholera. Ale bitka. Tego się nie spodziewałem akurat. Tam są jeszcze jacyś. Dobra. Aha. Okej, okej, jest dobrze. Teraz chwila tutaj leczenia. Zajebiście i przeszukajmy ich te ciała. Weźmiemy sobie parę funtów z nich. Cyk, cyk. Weź wszystko jak leci. Będzie gitara. Tutaj pazurki itp. Tu od topielca coś? Oczywiście, że tak. Dobra, czy coś tam jeszcze? Jest tam jeszcze topielec, widać. Jeszcze jakiś krwiopijec?
Tu jeszcze coś jest, dobra. A, tu jeszcze jest krwiopijca, dobra. Zadanie wykonane stąd mamy. Podejdźmy jeszcze tutaj. Tam jest. Jeszcze dwójka, ja cię. Nie za dużo was. Tak delikatnie. No, chodźcie tu. Cyk, cyk. Raz. Chodź. Topielcu. Cholerny. Cyk, cyk. Jeszcze tu jest ich trochę. O cholera, w co ja się wpakowałem? Cyk, cyk, cyk. To krwiopijcę biorę. W takim razie. Dobra. O, dostał. Dobra. Tamten mnie nie zauważył zbytnio, więc git. Jeszcze? No chodź tu, chodź. Dobra. Jest git. To wszystko tu ogarnięte. Czy tam są wilki? Szczaw królewski. O, proszę, proszę. Siemano. I nie wiem, to tyle, czy co ja mam z tymi topielcami zrobić? Tam na dole coś jest, czy nie? Nie wiem. Dobra, wróćmy na razie tutaj do nich. O, kamień teleportacyjny do Lago! O tak. Jak dobrze, że go zauważyłem. Dobra, z kim mieliśmy pogadać na temat z tym? Już po krwiopijcach.
Krwiopijca.
Więc moje następne żniwa są bezpieczne. Weź paczkę bagiennego ziela.
Ojcze rozluźnienia. Coś tu masz ciekawe. O, młotek, kilof, to wezmę. Handluj. Ile mam kasy? 41 tysięcy. Nie mam młotków. W ogóle. To jest problem. Nie mam tych pił. A co ja mam zrobić z tymi topielcami? A, skóry i szpony mi są potrzebne. O kuźwa. Jak przyjdę do niego tylko z...
Położę się na pewno. Nie zawra... Na pewno są jakieś sprawy, którymi musisz się zająć.
Aha, nawet z nim nie pogadam. No dobra, no. Mogę se w sumie wrócić do Vengardu. A zobaczmy. Dobra, tu quest zrobione. Najwyżej się tu wróci. Wróćmy sobie do Vengardu w takim razie.
Zajebiście. Kuźwa, nie ten kamień! No oczywiście. Ech, który to był kamień? Tu. To nie ten. Muszę wziąć do świątyni. To będzie ten chyba. Powinien być ten. Zaraz zobaczy się. Cyk. O dziwo trafione. Coś od Markusa coś mi powie? Aha, fajnie. Zryzykuj kieszonko, nie. W sumie można... Chodź ze mną w takim razie.
No to do roboty.
Bo ciebie miałem dostarczyć do tych. Paladyn.
Zajmij się swoimi sprawami.
O, tu broń leży, to sobie wezmę. Będzie na sprzedaż i idziemy w takim razie, kolego. Do tego tam króla, czy kogoś tam. Tu kufry oskubane. On idzie? Idzie. Powoli idzie. Tu, dawaj, dawaj, dawaj. Tu też już wszystko zebrane. Tu mogę sobie bronię pozbierać jedynie. Krusztarach. Tu? Chyba tu. Nie pamiętam, jak to się szło. Do tego króla. Ale chyba tędy? Tak, bo to trzeba tam iść. O cholera. No trochę będzie tej drogi. Orkowa kusza, zajebiście. Idziemy sobie teraz tutaj. Tutaj, tutaj i tutaj do króla się szło, dobra. To zajebiście. Wyzwolony niewolnik. Tordir. Z Tordirem nie pogadam.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Nie zawracaj mi głowy.
Tu strażnik, tu wypędzony niewolnik.
Już dalej nie mogę.
Mogę zaryzykować w sumie, ale to za chwilę go ten tu dam. Idzie, idzie. Kobryn. Sprowadziłem paladyna.
Sprowadziłem tu paladyna George'a.
Do pioruna, więc na zewnątrz faktycznie zostali jacyś wojownicy. Zajmiemy się nimi, kiedy tylko zabezpieczymy tę część miasta. Prawdziwe złoto za dobre wiadomości. Proszę, weź je.
Dzięki, mordo.
Niektóre rzeczy.
Nauczysz mnie walki. O cholera, ile tu jest rzeczy.
Co mam ci powiedzieć?
Dobra.
Sama stara śpiewka.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy. Dobry z ciebie człowiek. Proszę, coś mi się zdaje.
Dzięki za potki, mordo. Zajebisty jesteś. Dobra, co tutaj się dzieje? AB.
Mnie to nie przeszkadza.
Młotek, kilof.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
I tyle w sumie.
Tak.
Piły, skąd ja mam piły wyczasnąć? To jest pytanie. Dobra, otwieramy tą skrzynkę, tam zobaczymy, co tam się skrywa. Cyk, autozapis. Raczej nikt mnie tu nie znajdzie. Dokładnie. Dobra, pójdźmy se tu. Jeszcze pogadamy se z nimi.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Pogadamy później.
Strażnik, buntownik, Keldron.
Nareszcie ktoś z zewnątrz. Witaj. Pozwól.
O, mogę... Potrzebujesz czegoś do swojej kuźni?
Broni! Paladyni wciąż walczą z orkami w mieście. Nie nadążam z naprawą. Gdybym dostał 20 kompletów broni, mógłbym znów wyposażyć.
O cholera. Nie mam tyle, znajdę dla ciebie broń.
Jest jej dużo w dzielnicach miasta zdobytych przez orków. Trzymają tam skonfiskowaną broń, której sami nie mogą użyć, ale nie chcą, aby trafiła z...
Okej, kumam. Może się coś ogarnie. Pancerz ceremonialny. No kurde, takie coś by było dobre. Naucz mnie o kowalstwa.
Nie, prawdziwych mistrzów i nauczycieli tej sztuki.
A. No dobra. O, handlarz siema. Pokaż mi swoje towary. Nikt nie ma piły? Serio? Tak nul? Ja nie wierzę.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Od kogo ja brałem to zlecenie na broń? Nie pamiętam. Mogę sobie tu coś wziąć ciekawego? To są tylko łóżka, to tam mnie nie obchodzi. Tutaj co jest grane? To też nic nie ma.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Tu jest tylko kufer. Tu mogę sobie na górę wejść.
Żartujesz sobie?
Siema.
Mamy oko na wszystko.
Dobrze, dobrze. O proszę, kuferek. Dobra, zapiszmy se tu. Cyk, zapisz. Nowy zapis, zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Miecz, amulet, ochrona przed lodem. Dobra, zajebiście. Podoba mi się.
Cóż, może mamy problem.
Tu jest kolejny kufer, ale tego nie otworzę nawet. Tutaj coś jest w ogóle? O, siema. Boże, kombinowanie, żeby... Nie będę otwierać tych kufrów.
Jakbyśmy nie mieli dość.
Aha, to jest po prostu coś takiego. Mhm. No dobra, no. O, dobra, to mogę otworzyć na luzie, nikt mnie tu nie zobaczy przecież. Łuk, proszę bardzo, surowa stal, zajebiście. I fireball. To mi się podoba. A, bo tam jest ten. Upsik. Tu mogę se wejść? Mogę. Siema? Ty, a to mnie nie było, jakim cudem?
Nieciekawe.
Aha, nieciekawe tej. Alchemik, dzień dobry. O cholera. I że ja cię tu nie znalazłem, ty? Kuźwa. Co tu czytasz ciekawego? Mogę z pulpit zobaczyć?
Tu jest napisane coś o alchemii.
A, alchemia plus 5, kolejny mak ognia. A to jest ten mak ognia, co wcześniej. Ten był? Nie wiem. Jest taka szansa. Mogę sobie to przeczytać? Nie pozwoli mi. Dobra, czyli stąd sobie idziemy w sumie. Gdzie jest ten chłop, z którym ten... Gadałem o tej broni?
Wszystko jest możliwe. Naprawdę myślisz,
Pogadamy później.
Strażnik, strażnik.
Ale nadal mi się to Wszystko jest możliwe.
Ho. Kuźwa, nie wiem, nie wiem. Może tam niżej był.
Jeszcze więcej?
Ale dobra. Paladyn, strażnik, paladyn, paladyn.
Uważaj na siebie. Mamy oko na wszystko.
Mak ognia, dzień dobry. To samo, dobra. Tu metalowy kufer. Robar! Nie, no nie będę ryzykował ten, żeby... Tron. Kuźwa, zapiszę w razie W. Zobaczymy, czy będę mógł użyć tego tronu. Mogę. <coughs> Zajebiście. Tu jest tylko strażnik, tam na górę, no to jak sobie wejdę, to będzie ten mag. Nie? Ty, ale że ja tej skrzynki tu nie wziąłem? O cholera. Przywołanie błyskawicy, o tak. To jest to, co potrzebuję, to jest zajebiste. Pakiet broni mówił, że chłop potrzebują. Tu jest, Karypto. No, czego się prastarej, przekaż mi całą wiedzę magów ognia.
Naprawdę myślisz, że...
Czy coś masz tu ciekawego? Nie widzę. No dobra, spróbujmy.
Nie jesteś na to.
Aha, 140 punktów tej starej wiedzy.
Naucz mnie czego.
Jak pracować... Jak ważyć mikstury many?
Chcę ważyć mi.
A, mikstury many. Bardzo przydatna rzecz. Są źródłem czystej, magicznej mocy. Istnieją różne przepisy na te mikstury. Wybierz którykolwiek, znajdź składniki i do dzieła.
I do dzieła, dobra. Trwałe mikstury.
No.
Opera starej magii. Chcę się szybciej uczyć?
Nie jesteś na to gotowy.
Aha. Ja cię. No tu będę potrzebował tą prastarą wiedzę trochę władować. No dobra. Trudno. To czytałem chyba, nie?
Nie ma tu nic ciekawego.
Ta. Dobra, wychodzimy stąd w takim razie. Musimy zdobyć do Vengardu Keldronowi broń do zamku. 20. Ile ja tego mam? Jedna. Zajebiście, po prostu kozacko. Podoba mi się. O, tu też mogę coś obczaić. Proszę, przywołanie błyskawicy kolejne, to mi się podoba. Kolejne fanty dla mnie. Tutaj co jest grane? Bonjour. Ktoś tu jest? To jest tylko skrzynka? Serio? Dobra. To otworzę. Strzały, chochla, no dobra. Może być. To schodzimy stąd w takim razie. Siup, siup, siup. No, a tu na dół, jak sobie wszedł na ten balkonik? Jest kufer. Jest drugi kufer. Dobra, szybki zapis. I zobaczymy.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ale ja ich tu kradnę tej. O! No, na wytrzymałość niestety. Dobra, zobaczmy teraz to. Szybki znowu quick save. Okej. Kuźwa, jak ja ich kradnę tutaj non stop. O cholera.
Ciebie to nie obchodzi.
Dobra, tu nic ciekawego nie ma już. To idziemy na górę w takim razie. Tutaj pewnie mnie jakiś strażnik zaczepi.
Tego się raczej nie wydarzy.
Tu jest strażnik.
Pogadamy później.
Na razie stąd idziemy se. I idziemy szukać tych paczek z broniami w takim razie. Kobryn, strażnik. Wyzwolony. Tu jest tylko AB. AB mi nic za dużo nie powie. Tutaj jest wyzwolony niewolnik jakiś.
Zajmij się swoimi sprawami.
Dobra. I to tyle? Co tu jest? A i to są ci. Dobra. To ja se tędy przejdę w takim razie na luzie. I spróbujmy poszukać tych paczek z bronią. Ale zbierałem te paczki z bronią, komuś oddałem je. I tu jest problem mały teraz. Ha, o kuźwa, tędy nie idziemy. Co to było? A, broń orków tylko. O, paczka z bronią. O proszę, czyli nie wszędzie tylko, nie wszędzie byłem. No dobra. Tylko jedna paczka z bronią tu jest? Serio? Kuźwa. Tu kufer to otworzyłem. Tutaj byłem, już się mylę. Gdzie idę? Tutaj. To jeszcze mogę obczaić. Metalowy kufer, kowadło. Mogę sobie użyć? Mogę. No, ale nic więcej nie mam do zrobienia. Tak badziewnie. Tu też jest kowadło, tylko tu nie ma żadnej paczki z bronią. Ajajaj. Masakra. Dobra, zobaczmy tutaj jeszcze niżej, co się dzieje. A to mogę podnieść?
To dla mnie za ciężkie.
Aha, za ciężkie. A tu co jest grane? Jakieś zejście na pomost. O proszę. Ciekawie. Trzeba przyznać, zajebiście. Tu nie to, nie to, nie to. Chowaj to. Krużwaro, kolejna broń. Tutaj paczka z bronią jakaś się ostała. Coś ten tego? Nie widać. Niestety. Cip, cip, taś, taś. Paczka z bronią. Halo, no nie ma. Nie ma nic. Tak kompletnie, no. Pójdźmy sobie jeszcze tu obczaić. Bo ja stąd zabierałem i tak, więc... O cholera. Trochę będzie roboty z tym, żeby poszukać te paczki z bronią teraz. Jeszcze zobaczymy może tam, albo tu w tych jakichś zakamarkach. Może coś tu będzie. A, to jest tylko to.
Tu rozwalony dom, nic tu chyba raczej nie będzie. Kufer, no właśnie ten kufer otwierałem. Tam był ten paladyn. Więc to wywalone w to w sumie. Żadnej paczki tu nie widzę. Kaplica, kurde, no kaplica. Tutaj gdzieś na tym cmentarzyku też nie widać nic. Masakra. Wow. Tam jest ten zameczek tego króla. A co tu mamy ciekawego? Jakiś kwiatek. Dzika jagoda. Aha. Myślałem, że coś bardziej wartościowego to... Właśnie. Póki jeszcze jestem tu. O ziele królewskie, zajebiście. Co ja dostałem za roślinę? Nie to. To. Jo. Permanentnie zwiększa energię życiową użytkownika o 2. Właśnie. Jedz to. Coś jeszcze takiego dostałem? Nie chyba. No nie. Dobra. To lecimy w takim razie. Słoneczne ziele można wziąć. Raczej nikt się nie obrazi. Hop, zostaw skok. Tutaj co się dzieje? Tu też nic nie ma, dobra. No okej. W następnym odcinku postaramy się poszukać tych pił cholernych, mi się wydaje. Tu na razie sobie skończymy, więc jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.